Już czas! Dzisiaj szóstego grudnia, więc czas, żebym zamiast jednej mniejszej paczki otworzyła tego potwora. Nie ma na co czekać, dlatego przyniosłam sobie nożyczki, nauczona doświadczeniem, i zabieramy się za sprawdzanie, co kryje się w tej olbrzymiej paczce. Po pierwsze, Mikołaj zostawił mi dwie kartki. Ta z kolędnikami przywędrowała do mnie jeszcze z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, na co wskazuje pieczątka. A ta druga to niemiecka pocztówka, ale wypisana w języku polskim i wysłana w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Wewnątrz pudełka skryło się siedem tomów W poszukiwaniu straconego czasu Marcela Prousta. Wydanie od Państwowego Instytutu Wydawniczego jeszcze z lat pięćdziesiątych. Jeżeli jeszcze o tym nie wiecie, to jestem w trakcie czytania W poszukiwaniu straconego czasu, ale w wydaniu znacznie nowszym.